Arr, jestem brodatym piratem, postrachem siedmiu mórz! Najstraszniejsze potwory morskie trzęsą się, gdy mnie widzą! Prowadzę w dzikie życie pirata z moim wiernym pistoletem bąbelkowym. Ach, ta mapa prowadzi mnie do sekretnego złota, klejnotów i diamentów. Ha!
O rany, mój prapradziadek brodaty pirat był taki fajny! Tak bardzo chcę być jak on!
Cześć, Sami. To wygląda interesująco. O czym jest?
Sue, chcę zostać piratem! Proszę, czy mogę przejąć kontrolę nad statkiem? Nawet mam papugę, ma na imię Trevor.
Ach, nie sądzę, ale mam świetny pomysł. Chodź ze mną.
Chodź, Trevor!
Dobrze, Sami. Nie będziemy żeglować po otwartym morzu, ale z pewnością możemy stworzyć dla ciebie fajną grę o piratach.
Nie jestem pewien, Sue. To wygląda jak kawałek tektury.
O, dopiero zaczynam. Wkrótce będziesz żył życiem pirata. Siedem mórz będzie królestwem glutka. <laughs> To musi być super klejące, żeby było odporne na piratów. <laughs> Doskonale. Wygląda ładnie i solidnie. Co tam robisz, Sami?
Uczę się nowego języka, Sue. Języka piratów.
Brzmi interesująco, więc jak leci?
A, drżyjcie moje burty! Mam talent! Będę biegle mówić w mgnieniu oka.
Oho, jestem pod wrażeniem, jakbym rozmawiała z prawdziwym piratem. I rama prawie jest gotowa. Jeszcze troszkę, a przejdziemy do ekscytującej części.
Powiedz mi więcej, Sue! Czy to wiąże się z przygodą pełną pojedynków na szable?
Pewnie.
Super!
Potrafisz zgadnąć, co tym razem robimy sam?
To trudne. A możesz mi podpowiedzieć?
To coś, co wybucha z hukiem.
Nie ma mowy, nie może być! To jest armata?
Dokładnie tak, zgadłeś, kapitanie. Każdy dobry pirat potrzebuje armaty. Założę się, że będziesz największym piratem glutkiem, jaki kiedykolwiek istniał.
Hej, słyszałeś to, Trevor? Musimy świętować! Lody na patyku dla wszystkich!
<laughs> Zarezerwuj jeden dla mnie, Sami. Całe to majsterkowanie sprawia, że człowiek robi się głodny. Czy wiesz, że piraci nazywają to sterem?
Ech, złe wieści, Sue! Nie mamy już lodów na patyku!
O, ciekawe dlaczego. Nieważne, i tak mogę to wykorzystać. Hej, czy te lody nie są Rogera?
Suzan, jestem piratem! To moja rola! Tylko nie mów Rogerowi, że to ja.
Jasne, twój sekret jest u mnie bezpieczny. Nieźle to wygląda.
Ahoj! To wszystko, na co cię stać? Arr, arr.
Wszystko w porządku, Sam?
Wszystko pod kontrolą, wszystko idzie zgodnie z planem. <laughs>
Skoro tak twierdzisz, ale wygląda na to, że Trevor wygrywa. Podczas gdy Sam próbuje poradzić sobie z trudną sytuacją, ja będę kontynuować z działem.
Sue, szybkie pytanie. Czy piraci potrafią pływać?
Nie jestem pewna, ale wyobrażam sobie, że ta umiejętność mogłaby się przydać. Dlaczego pytasz?
Nieważne, życz mi szczęścia! Juhu!
Sam, co ty? O nie, proszę bądź ostrożny, dobrze? Kochani, pamiętajcie, aby zawsze zachować szczególną ostrożność podczas używania pistoletu do kleju. Ten kijek idzie właśnie tutaj.
Nie martw się, Suzy, wszystko w porządku. I tak potrzebowałem kąpieli. <laughs> Teraz ładnie pachnę. Ach.
No dobrze, teraz jesteś pachnącym piratem. <laughs> To będzie nasza armata. Pomoże Samowi namierzyć każdy statek, który dostrzeże oko kapitana.
Nie widzę żadnych statków, ale widzę całkiem fajną łódź. Super sprawa!
Dzięki, Sami. Uwielbiam, kiedy jesteś podekscytowany naszymi projektami.
Co tu nie jest ekscytujące? Być piratem i spędzać czas z najlepszym kumplem. Super!
O, to słodkie. Ja czuję to samo.
Mówiłem o Trevorze. Niezręczna sytuacja.
Powinieneś spojrzeć w lustro, Sami. Trevor zrobił ci psikusa.
Trevor? Ty dziwny ptaku, wracaj tu!
Każdy dzielny pirat potrzebuje statku do żeglowania. I Sami nie jest wyjątkiem. Ten statek będzie najlepszy w całej flocie. Nie mogę się doczekać, aż sam go zobaczy. Ale musi być idealny specjalnie dla naszego pirata Glutka. Ważne są drobne szczegóły. I... Hop! Oto jest! O, nadchodzi Sami.
Stabilnie, ostrożnie. O kurczę, rzuć kotwicę!
Cześć, co robisz z deskorolką?
Uczę się żeglować. To nie jest takie proste, jak się wydaje.
Przykro mi, jeśli cię rozczaruję, Sam, ale deskorolki są stworzone do ramp, a nie do fal. Czy powinnam teraz na ciebie mówić kapitan deskorolka? <laughs>
Ha, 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 bardzo zabawne, Sue. Może zostaw elementy komedii dla mnie.
A, chyba zostanę przy projektach. A jak tam twoje ćwiczenia?
Z drogi! To się tak szybko porusza, pomocy!
Och, Sami, załatw sobie prawdziwą lekcję żeglowania.
Och, masz rację, Suzy, muszę się położyć.
Członkowie załogi są ważnymi elementami pirackiego statku. Zamierzamy ich tu zainstalować. Ta pałka zapewni stabilność załodze.
Na razie to jeden samotnie wyglądający pirat, więc zróbmy mu kilku przyjaciół. A teraz są gotowi, aby wejść na pokład statku. Ahoj! To będą cele dla naszej pirackiej gry. Spójrz, mogą upaść i powstać.
Sue, próbuję zebrać moją załogę. Na razie jesteś ty, Trevor i Roger.
O wow, tego się nie spodziewałam. Więc kto jest tutaj twoim pierwszym oficerem?
Jest tylko jedno imię. To takie oczywiste. Trevor!
O, właśnie, liczyłam na awans. A, nieważne. Będę szczęśliwa, mogąc być twoim kompanem na statku Sami. Następnie będziemy potrzebować czaszki i skrzyżowanych kości do naszego statku. Słuchaj, czekaj, pamiętam, że to było właśnie tutaj.
Przepraszam, Sue, potrzebuję tego do zabawy.
Sami, co masz na myśli?
Cześć, Trevor! Wow!
O, to się przyda. Dzięki, Sam. Ta czaszka i skrzyżowane kości wyglądają bardzo przekonywująco. Zdobyliśmy flagę i maszt. A to będzie gniazdo kruka.
Sue, Trevor to papuga, nie wrona.
<laughs> Nie, to tylko nazwa. Trevor może z niego korzystać. Dodajmy żagle do statku. No to zaczynamy. Proszę, uwielbiam to, ale musi przejść test kapitana Sama. No więc co myślisz?
Na głębokie fale to niesamowite! Wow!
Teraz czas udekorować naszą grę. Ach, to będzie idealny dzień na żeglowanie. Błękitne niebo i białe, puszyste chmury. Nie mogłoby być lepiej.
Masz absolutnie rację, Sue. Pracujemy nad opalenizną. <laughs>
Pamiętaj, żeby użyć kremu do opalania. Nie należy przesadzać z opalaniem.
Ach, myślę, że wiemy, co robimy, Sue. Bardzo ci dziękuję.
Dobrze, ale nie mów, że cię nie ostrzegałam. Ziu! A Sami, czujesz coś spalonego?
Pachnie smażonym kurczakiem! Czekaj! Trevor! Trevor! Nie! Huh? Dobry numer, Trevor. Zaskoczyłeś mnie.
Ach, ten psotnik Trevor. Nabrał cię, co? I pach! O rany, mam wrażenie, że przeżywam prawdziwą morską przygodę. Wszystkie ryby są tutaj. Następnie przyklejamy je do automatu. Mam nadzieję, że statek jest szczelny. Nie chcę, żeby zatonął. Ostatni kawałek ze stworzeniami wodnymi i załogą statku umieszczamy tutaj. Aha! Nie zapomnij o fladze z czaszką i kośćmi. Prawdziwy symbol piratów. To idzie tutaj. A, potrzebujemy miejsca na kulę armatnie. A co tam masz, Sami?
O rany, Sue, znalazłem mapę skarbu! Trafiliśmy na żyłę złota!
O, co za niesamowite odkrycie! To twój szczęśliwy dzień! Twój pierwszy dzień w roli pirata i już znalazłeś mapę skarbu.
Muszę dowiedzieć się, gdzie jest skarb. Czy może być gdzieś tutaj? O.
Jestem pewna, że sobie poradzisz sam. Nie poddawaj się!
Nie martw się, Sue, dzięki temu będziemy okrutnie bogaci! <laughs>
To jest duch pirata. Naprzód sami! <laughs> To działa dokładnie tak, jak zaplanowałam. Czuję, że o czymś zapomniałam. A, oczywiście, już wiem! Potrzebujemy armaty. I może stanąć właśnie tutaj. Ale wciąż czegoś mi brakuje, prawda? No to jedziemy. Oto one, nasze kule armatnie. Umieścimy je w magazynie.
Wiem, gdzie jest skarb, Sue!
Och, Sam, mam dla ciebie jeszcze jedną niespodziankę.
O rety, nie wierzę! Czuję się jak prawdziwy pirat!
Wow, nie wiedziałam, że rodzina Sama jest tak interesująca.
Sue, Sue, znalazłem ten skarb! Wow! Hej!
Niesamowite, spójrzmy na to. O rany, nigdy dotąd nie widziałam tylu złotych monet.
O, jest jeszcze lepiej! To są monety czekoladowe!
A, <laughs> teraz rozumiem.
I dzielę się tym z moją najlepszą przyjaciółką, z tobą, Sue!
O, dzięki Sami. Musisz wiedzieć, że spędzanie czasu z tobą to prawdziwy skarb. Do zobaczenia, kochani.
A, do zobaczenia następnym razem, załogo!